Serdecznie witam wszystkie ryby w czytaniu na miesiąc maj. Kochani, zobaczymy, co tu Wam karty doradzają. Pamiętajcie, że to są tylko podpowiedzi. E, musicie sobie wyłapać, o czym karty do Was mówią, do konkretnej osoby, no bo nikt nie ma takiego samego życia. Jeśli chcecie podejrzeć Wasze prywatne, już osobiste życie, Wasze sprawy, zapraszam do kontaktu ze mną. Tu możemy się umówić na czytania pisemne bądź telefoniczne, więc piszcie do mnie, to w zależności jak Wam tam pasuje. Dziękuję za lajki, dziękuję za subskrypcję i zachęcam do dalszego lajkowania kanałów. I tak ogólnie, ogólnie rybki zaczynają jakąś nową drogę. Dosłownie, z taką, z taką dziecięcą naiwnością. Jakieś plany. Te plany mogą dotyczyć pracy, jak zarówno innych sfer Waszych życiowych, czyli coś się być może wcześniej zrujnowało, zamknęło, wyszliście z jakiegoś etapu życiowego i teraz zaczynacie sobie od początku, tak? Być może to się zamknęły jakieś związki, być może jakieś przeprowadzki było, były, być może e, zmienialiście pracę. W każdym bądź razie będzie to od Was wymagało dużo wysiłku, dużo działania. Jest to też plan na dłużej. To nic się nie zadzieje na chwilę, że to jest tylko na miesiąc maj. Nie, nie. To są plany długoterminowe. Być może też będzie ten sukces, który jest tam widoczny, um, opiewał w taką ciężką pracę, że już będziecie tym zmęczeni, ale jednak będzie się to opłacało. Także coś zaczynacie, jakiś macie plan, jakiś macie mm, może plan dopiero, albo już wdrażacie ten plan i to się pomału będzie działo. Ogólnie nowa droga przed rybą, kompletnie, czy to zawodowo, myślę, że tu jest poprawa sytuacji finansowych, ale to pamiętajcie, to jest w takim dłuższym planie, to, to, to się może zaczynać dopiero w maju, aczkolwiek wszystko będzie się rozwijało powoli i stopniowo, tak jakbyście kroczek robili w nowe życie. E, Tak jak mówię, praca, biznes, yy, związki, te ryby, które już tam kogoś miały, gdzieś się spotykały, być może będą wchodziły na taki wyższy etap swojego życia. Gdzieś tu będą plany z zamieszkaniem razem e, lub zaręczyny, czy też nawet ślub. Coś takiego może się wydarzyć, ale to wszystko będzie planowane. Kroczki w maju, a plan będzie po prostu dłuższy. I co do tych singli, te, sing, ci, te single, które jeszcze nie spotkały tego kogoś, tam nie były z kimś, nie, nie wiem, nie, nie były w jakimś kontakcie, zupełnie nic się nie pojawiało. Owszem, w tym maju może się coś pojawić, Ale to nie jest na związek stały. Może być to jakiś powrotowiec, powrotowczyni, <laughs> nie, chyba tak się nie mówi, ale mniejsza z tym. Ktoś, kto wraca, ktoś, kogo już gdzieś tam znacie i może to mieć plan odnowy kontaktu, przyjazdu do Was, możecie się w jakiś sposób gdzieś tutaj spotkać, ale pamiętajcie, tu nie ma uczuć. To jest taka odnowa, aby znowu zdobyć swoje. Ta osoba będzie chciała Was w jakiś sposób wciągnąć w swoją relację, w swoje pomysły, ale to jest pomysł na relację tylko i wyłącznie e, kochankową, dosłownie. Mamy tu kapłanka, kapłanka jest kochanką, no nie jest partnerką do życia. Także ten ktoś jeszcze może ukrywać, że tam ma jakiś związek, że tam ma jakąś relację, czy po prostu o tym mówić, ale nie ma to nic wspólnego z uczuciami, to nie jest ten miesiąc, to jest miesiąc poświęcony zupełnie na coś innego, to jest miesiąc, który powinniście poświęcić na właśnie te plany. Ja myślę, że te plany będą dotyczyły jakiegoś sfery życiowej związane z waszym domem, z waszym, waszym miejscem zamieszkania. E, tu się na tym będziecie skupiać. Wcale nie będziecie zadowoleni z tej relacji, która gdzieś tam wam się e, chciałaby zaszykować, ale no myślę, że to odpuścicie sobie. To nie jest ten czas, to jest czas zupełnie na inne sprawy. Jeśli chodzi o związki stałe, no to tutaj jakaś decyzja trzeba będzie podjąć jakąś decyzję, no i może dojść do spiny. Możecie oboje mieć inną wizję, e, inne pomysły na, na daną e, sytuację. Każde z Was inaczej to widzi, każde z Was czego innego by chciało. No i będziecie się musieli, kochani, dogadać. No tu mogą być jakieś kłótnie, tu mogą, mogą być takie mm, gdzieś niedomówienia, każdy sobie coś tam wymyśla, ale nie potraficie się dogadać w tej kwestii. Więc też dobrze by było usiąść, porozmawiać i przełożyć, jak ktoś to widzi, jak wy to widzicie, obojętnie jakiej sfery to dotyczy, czy to dotyczy rodzinnej, czy to dotyczy zakupu, czy to dotyczy pracy. No musicie o tym porozmawiać. Sam związek nie niesie za sobą niczego negatywnego, lecz jednak trzeba o czymś porozmawiać, trzeba coś zdecydować, ale wspólnie, aby nie było tak, że jedno postanowi, a drugie będzie z tego e, niezadowolone. Jeśli chodzi zaś o pracę, no to tak jak powiedziałam, tu gdzieś długoterminowo Wam się szykują zyski, Wam się szykuje zmiany pozytywne, także może niektóre rybki będą zakańczały jakąś pracę, otwierały swój własny biznes, przenosiły się do nowej pracy, ale jeszcze w maju jest taki zastój. Owszem, początek maja może Wam przynieść troszkę gotówki, troszkę zarobku, Tak jak końcówka z początkiem czerwca, ale ten środek jest taki, hmm, no taki zastój tu, więc może się szykujecie do jakiejś nowej pracy, a być może będziecie po prostu na jakichś urlopach. No mamy też majówki, e, tego typu sprawy, więc to może się również wiązać z takim zastojem w pracy, że będziecie więcej odpoczywać, więcej się mm, poświęcać na sprawy rodzinne, sprawy domowe, aby to sobie wszystko tu poukładać, no bo tego czasu troszkę będzie więcej, nie, nie będzie pracy i tu możecie coś takiego robić. I jeszcze co dodatkowo możecie brać udział w jakiejś uroczystości rodzinnej. No mamy maj, to pewnie są komunie, tego typu sprawy, więc albo to wy będziecie organizować taką uroczystość, albo też będziecie na taką zaproszeni. Kochani, karta rady. No karta wam radzi, abyście wszystko zrujnowali, co trzeba zrujnować. Dosłownie mam, mam tą wieżę. E, tak jak powiedziałam, czeka was coś nowego. Ryby wchodzą w coś nowego, ale albo najpierw wszystko pierdyknie i coś się powali, zaczynamy od początku. E, wiecie, to jest trudne, bo jesteśmy przyzwyczajeni do swojej strefy komfortu. Więc nawet jak coś ma się dobrego zacząć, no to my tak no nie bardzo tego chcemy, bo chcielibyśmy trzymać to, co stare, pomimo że jest to niezbyt dobre dla nas. Albo wy, tak jak mówiłam tu powyżej, już coś zamyka, zamknęliście wcześniej. I teraz następuje już wyjście z tej sytuacji, idziecie sobie powoli, powoli w swoich planach, swoją własną e, ścieżką. Aniołeczki, wyrażaj swoją miłość, śmiało wyrażaj swoją miłość. Czyli, kochani, jeśli macie tą osobę koło siebie, z którą chcielibyście sobie ułożyć życie, to śmiało o tym mówcie. Mówi, mówcie o tym, jakie macie potrzeby, o tym, że kochacie. Nie, ga, nie grajcie w jakieś tam podchody, że wiecie, no ja będę niedostępna, a on będzie też niedostępny, bo tak szybciej się roztegujecie, niż zejdziecie. Także najlepiej jest mówić to, co się czuje i to, co się myśli. Dziękuję Wam serdecznie i pozdrawiam.